Hej, jestem Merbik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, zagram sobie w Uncharted dwa. No i co, lecimy dalej. Także oni idą z nami.
Uważaj!
No i co teraz?
A, tu już jest strzelanina jakaś. I chwila, bo ja się pogubiłem trochę.
Jeszcze to robisz?
Tu.
Nie prosiłem o kłopoty.
Ja nie wiem, co ja zrobić, w sensie... Dobra, tam są. Nie rzucaj granatem. Nie marnujemy tak szybko granatów. Marnowanie granatów jest złe, pamiętajcie. Dobra, biorę pistolet na razie.
Wkurzyć ich!
A cztery amunicje, to jest super.
Granat!
Dobra. I teraz tak, o, ty chodź tutaj. Dobra.
Jeden padł.
To było trochę bez sensu, co on zrobił, bo wiadomo było, że go zabije raczej. To wybucha.
Leci granat! Teraz!
Dobra. Granat. Biorę, aha, wybieram. Dobra, chodź tutaj. Dobra, dobra, dobra i o. Ała, ej, ja jestem ciekawy, gdzie on go walnął, bo w sumie patrzyłem. Dobra, przeładujemy. Na razie z tego strzelamy, bo on ma tutaj amunicja jest przy mnie, więc na razie z tego strzelamy. Ej, to było dobre.
Nieźle jak na dziennikarkę. Poćwiczyłam trochę.
Dobrze już, pora ruszać dalej.
Dobra. Odblokowana nagroda, zobaczmy dodatków, kogo to obchodzi. Co to jest? Nie. Nie bierzemy tego. Dobra, i teraz...
Pomóż mi z drzwiami. Na trzy. Raz, dwa, trzy. Udało się.
Dzięki.
Dobra.
Super.
O kurde, a jak przejdziemy na drugą stronę?
Po tamtej stronie jest drabinka.
Ładnie.
Dobrze kombinuję.
No, połowę drogi mamy z głowy.
Jak coś to ja w to grałem, nie pamiętajcie, więc ja tutaj... Wiem, co mam zrobić, ale... Tak w miarę, ale w tym momencie... Nie wiem, co mam zrobić, w sensie tak, o, pewnie iść po tym aucie. Ale nie jestem pewny. Ale po co, w sensie... Dobra, ale gdzie tu jest... Czemu ja się tak trzęsę? Gdzie jest ta drabina? Tutaj. No, aha, tutaj... Chwila. Dobra, idziemy, musimy... Czyli chyba to trzeba wszystko zatrzymać, żeby... Dobra, wschodź tutaj i... O! Aha, jednak nie. No dobra, tak też może być. Um. Idziemy tak, tutaj. Tutaj chyba, chociaż tu się nie da wejść, właśnie. Dobra, co tutaj... Co tu jest?
Ale ej. Fajnie to wygląda.
Może wejdźmy ciut wyżej.
Postać Chloe na drabinę. Podsadź. Chloe na drabinę, dobra. Um, tylko od góry jakby, czy... Czy jak? Tu jest drabina, o. Chodź tu, ty piaro.
Chodź, podsadzę cię.
No i on tak stoi trzy godziny, jak głupio, no dobra. Może szybciej, nie ma czasu.
Wow! Ej, uważaj!
Dobra. Dobra, dobra. I teraz tak o. Nie wiem po co te skrzynki, więc w sumie wywalę, bo lubię wywalać różne rzeczy. I teraz tak o, tutaj to, to trzeba, dlatego wam mówiłem, że to trzeba jakoś rzucić, nie? Tylko gdzie? Kompletnie nie mam pojęcia gdzie. Aha. Może i nie. O, kolejna. Nie, co ty robisz? Dobra, bierzemy to i teraz tak o. Ale tutaj, dobra. Tak i... Co i to już? Tak, to już, dobra. Skaczemy, idziemy. Dobra, ty mi nie pokazuj, przecież idę, Boże.
Świetne, co?
Chodźcie!
No, skocz na to auto. No tak, jak ja chciałem skoczyć, jeśli ona idzie, dobra. Hop, hop, hop. Fajnie, że oni prowadzą, bo ja tak jak mówiłem... Co? Ty się wozisz jakimś koszem? Coś będzie sto procent. Albo nie. Szkoda.
Kurde!
Dobra, i nagle strzelają, rozumiem. No to super.
Musimy załatwić to!
Przeładuję sobie. I za dużo ich tutaj. Ale weźmiemy granaty jakkolwiek. Dobra.
Dobra. Aha, właśnie zebrałem amunicję, która... To jest głupie. No ginę, ginę, ginę. Nie, nie, nie. Przeładuję sobie. Mhm. Ej, no przecież miałem cztery granaty, ja nie rozumiem, co się z nim stało. O! Butla. Dobra, trzeba jakoś... Zabiłem go? Oczywiście, że nie. Dobra, będzie tu jeszcze jedna, czy jak, czy coś? Jakaś tutaj jeszcze? Nie. Tu może... Tu może jakaś, ale też nie widzę, no to super. Dobra, trzeba go jakoś zabić, ale nie wiem jak, kompletnie. Dobra. To jest głowa, no czemu... Trzeba było tam podejść i go... O, śmiesznie spadł w ogóle. Dobra, trzeba było tam podejść i go tak od... Dobra. Dobra, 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 dobra. Tak i tak. Amunicja, amunicja, amunicja. Dobra, granat, granat. Granaty, więcej granatów. I strzelamy sobie z tego, dobra, czemu tak mało amunicji? Dobra.
Dobra, już po krzyku!
Czyli to już rozumiem, dobra, no to...
Nim tak zawsze?
W sumie tak.
Oni mogą mieć jakieś granaty, więc podejdę tutaj. Amunicja, granaty, cokolwiek. Ale pewnie nie, no oczywiście, że nie. Dobra, op i hop. I teraz gdzie? Tutaj? Albo nie tutaj? To powinna być jakaś znajdźka albo cokolwiek. Aha, no i co, oni tak będą tutaj stać, bo ja nie wiem co kompletnie teraz... Aha, dobra. Nieważne, nic nie mówiłem, nie było tematu. Tylko gdzie teraz? Bo teraz ja tego nie pamiętam. Tu coś?
Widać tam coś?
Chodźcie, tędy.
Gdzie, którędy? Tutaj.
Partyzanci.
Cholera jasna.
Ej, ale fajny czołg, ja chcę czołg. Ej, ja chcę czołg, serio, ja chcę czołg.
Chodźcie. Musimy się śpieszyć.
Dobra, nie ma czołgu, to nie. Tutaj. Chwila, bo oni tu przyszli, tak? Idziecie? Ej, no nie przepychajcie mnie, chciałem, żebyście spadli. A, to jest ten, to jest ten reporter, czy jak on tam ma? Co teraz? Aha. To fajnie. Dobra, tutaj. Tutaj, tutaj. Chowamy się. Aha, no to że nie się, się nieźle schował. Ale w którą? A no ok.
Dobra, tu będziemy bezpieczni.
Tak też może być.
<laughs> Fajnie.
Okej, co teraz?
No i co ty na to, co?
Doprowadziłeś nas do samego wejścia.
Zgaduję, że raczej nie znaleźliśmy się tu przypadkiem, ha?
E, nie, nie, nie zupełnie.
Boże, ale z ciebie dupek. Dobra, a tak w ogóle czego szukacie?
Widzisz ten symbol na górze? To kamień Chintamani.
Nate?
To olbrzymi, nieoszlifowany szafir. Jest wart miliony.
Tak dla jasności. Powiedz mi, ścigasz się z psychopatycznym zbrodniarzem wojennym o mityczny klejnot?
Bo...
Ty, teraz jak to mówisz, to brzmi naprawdę jakoś tak głupio.
Dzięki za twoje trzy grosze, Jeff.
I podobno jest w tej świątyni.
Cóż, nie, samego kamienia tu nie ma.
Hej, patrzcie!
Nie?
Nie, jest w Szambali.
W Szambali?
Nate!
Tak, wiesz, Shangri-La.
Możemy zamienić słówko? Najdroższy? Zmieniłam zdanie. Chyba powinniśmy kontynuować tę rozmowę w środku.
Dobry pomysł, chodźcie. Okej. W porządku, powinniśmy być bezpieczni.
To nie ma sensu, Nate. Lazarewiczowi nie chodzi o pieniądze. Nie potrzebuje ich. Czegoś nie wiesz.
Chodźmy, nie mamy całego dnia. A wy zostańcie tutaj.
Obiecajcie, że zaczekacie. Zaraz wrócimy.
Słynne ostatnie słowa.
Ach, no, od razu lepiej.
Nie sądzisz, żeby byli razem, co? To nie para.
Ach,
Aha, czyli ona mu już nie powiem.
patrzcie na niego.
To na pewno właściwa świątynia.
Wygląda zupełnie jak kamień Chintamani.
Ja jej kompletnie nie słyszę, ona jest dziwnie daleko, a ja nie będę na nią czekał tylko po to, żeby cokolwiek powiedziała.
Musi tu gdzieś być ukryte wejście.
Chcę to stronę, ej.
Czekaj, widziałem to już kiedyś.
Co? Pokaż. E, w lewo, w prawo.
To ma coś wspólnego z ramionami.
Ciekawe, czy tu są jakieś pamiątki.
Nic kompletnie? No, no dalej, no to... Dobra, no to, to ja nie wiem. No tu jest jakaś planeta taka śmieszna, co on tu trzyma w rękach chyba, ale no nie. Tu jest ten śmieszny słoik, dobra. No i co oni, no nie. Ale co ja mam teraz robić? Chwila, bo on to schowa, ale...
Muszę tam wejść. Ale jak?
A no ok. Jakoś na pewno.
Hmm, to może być coś warte.
Dobra, jakoś się wchodzi.
Ech.
W sensie tylko jak, nie? No właśnie, jest problem.
Chyba miejscowi wciąż z niej korzystają.
Hmm. Niewiele zostało po tych kładach.
I to się opuścimy, to wejdziemy sto procent.
Nie wierzę, że to zrobiłeś.
Albo jest po prostu taka... Nie no, to na pewno nie jest takie ten...
Chodź, woda jest super.
Nie mam mowy. Chcesz mnie zobaczyć w mokrej koszulce.
Dobra, ale... No dobra. Ale po co? Bo ja nie wiem, co oni tutaj... To nie, to też nie, to nie, to nie. Może to? Bo on tutaj jakie coś trzyma w rękach, ale chyba to nie to. Nieważne, tutaj jest to, tutaj... Nie wiem, tutaj jest ten sztylecik. Tu są jakieś góry, cokolwiek. To nie wiem, co to jest. I tu w sumie też nie wiem, co to jest. I po co mi ten dzienniczek śmieszny, który, gdzie on nic nie daje? Naprawdę. Weźmy się na, na posągu. Naprawdę? Wow. Tylko gdzie? No powiedzcie mi gdzie, bo ja nie... Jakby... Jakby... Ile można? Chyba, że tak po prostu na ramiona jego, tak w sensie, wiecie. Dobra, no idź tutaj, wskocz, no. Nie patrzcie, nie wskoczy, no. Wow, dzięki. No. Tak jakoś, tak. Tu trzeba, ale tutaj się wchodzi, tutaj. Nie mam pojęcia, tutaj. Tu trzeba było przeskoczyć, tutaj. Um, tutaj i tam raczej już nie, bo tam... Aha, no dobra, nieważne.
Czekaj, muszę się temu przyjrzeć z bliska.
Dobra. Poczekam tu sobie na dole.
Dobra, idziemy. Tutaj. Tu to jest znajdźka. Ja ją chcę.
Okej, dobra.
Ej, bo ja tu nic nie widzę ogólnie, nie? W sensie, bo ja nie wiem, co on robi, bo ja nic nie widzę. Ale są jakieś takie śmieszne patyki. Dobra, tak i, i tak, i tak, i tak, i... No i, i tak.
Ładnie.
Dziękuję.
Dobra. Tylko się nie, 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 w sensie... No właśnie. Droga na skróty, rozumiem. No dobra, spokojnie. A. Aha, dobra, dobra, teraz chyba już wiem, o co chodzi. Mhm. I teraz tak. Tu, to, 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 to chyba nie. To też nie, tu nic nie widzę, tu też nie. Tu jest ten sztylecik, tu to, tu tamto i teraz tak. Mm. Czym ja ruszam? Bo ja teraz nie wiem, czym ja ruszam. Tymi takimi główkami jakby chyba, tak. Dobra. Ale tych główek jakby nie widzę, nie? Kompletnie nie mam pojęcia. Mm. No co on trzyma w rękach? To jest chyba ten sztylet albo... Chwila. Nie mam pojęcia. To jest chyba to, czyli to ma być chyba na górze. Sztylet ma być tak ten. Dobra, ale jak ja mam tu wejść wyżej? Tak jakoś? Teraz muszę jakoś wejść wyżej, właśnie. Tutaj, tutaj, tu. Skocz. Dobra.
Tak, no dobra, przyznaj się, zrobiłem wrażenie.
Rzucę ci banana.
I... Dobra.
Ej! Nic ci nie jest?
To ma być jak na pewno. I teraz tak o. Mm, to ma być tak, to ma być prosto. To do góry i do góry. No dobra, tylko teraz... Jak tutaj z powrotem wejść? Gdzie to było? Tutaj. Dobra. Um, chwila, bo to są te... Bo on tutaj ma to i ten sztylecik jest jakby... Dobra. To jest to i to jest to, czyli to ma być prosto jakby. Czyli chyba tak w takim razie. Najprawdopodobniej. To ma być tak prosto. Tylko teraz jak, jak się dostać na drugą stronę, bo ja nie wiem teraz.
Mhm, tylko teraz no właśnie na drugą stronę, nie? To jest problem. No. I spada gościu, no. Dobra, idziemy jeszcze raz tym takim filarem, czy jak to nazwać? Gdzie ty skaczesz, gościu? Dobra, musimy jeszcze raz. Ja nie wiem, jak on nieraz skacze, ja normalnie daję tak, on skacze tak i... Da się na drugą stronę w ogóle? Da się, aha, dobra. Nie, nie spadaj, nie spadaj, nie spadaj, nie spadaj, nie spadaj. Dobra, tutaj, tutaj, tutaj. Dobra, doskoczył, o lol. Dobra, i teraz tak, tutaj... Tutaj jest ten trójząb jakby chyba. On ma być tak jakby do góry. Aha, to tak, o, czyli... No nie, no ma być chyba do góry, nie?
Na pewno się zgadza?
Nie. Na pewno się nie zgadza.
Na górę! Już! Jak to wygląda?
I teraz tylko...
A skąd niby mam wiedzieć? To ty masz książkę.
I to się chyba zgadza, w sensie... To jest tak do góry jakby? Dobra. Tylko teraz wyżej. Tak. Mm, tutaj. Aha, i po tym, dobra.
Na sam twój widok czuję się wyczerpana.
Dobra, i... I już chyba.
Dobra robota.
Mhm.
Dobra. Co teraz?
I teraz, tylko żebyś się nie zabił, gościu. Dobra, po co to robisz? Ja nie, nie, po co to klikam? Dobra. I tu trzeba wbić ten sztylet. Dobra, także to było tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, z następnego, no i cześć.